Najlepszy wers, część piętnasta.
Dzisiaj trudny tekst, piękny tekst, mądry tekst.
Słoń, wojna totalna.
Słoń, wojna totalna.
Nie umówiłyśmy się, że to powiemy razem.
Tak. Po prostu ten tekst jest,
No jest świetny.
jest świetny.
Tak.
Mam ciary, już mam ciary.
Iwona, zacznij.
Zacznę.
No.
Mam, mam, ale wybrałam.
Wybrałaś ten wers?
Wybrałam, bo to jest taki mój wers, e, takie moje życiowe motto, można powiedzieć.
Dobra.
Znasz mnie trochę.
O kurczę, no, to jestem bardzo ciekawa.
No. Żyj i daj żyć innym, na zawsze pierdol szufladki. Tak. Nienawidzę stereotypów. Nie lubię być oceniana według e, wyglądu i tak dalej, tym czym jeżdżę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie oceniam też innych ludzi pod tym względem. I to jest najważniejsze, jak możemy się w życiu zachowywać, z tym szacunkiem. Tutaj cały czas, czytając cały ten tekst, miałam w głowie jedno słowo. Szacunek.
Mhm, tak.
Szacunek do drugiego człowieka, do matki natury, do istnień wszelkiego rodzaju, do siebie nawzajem.
Tak. Mhm.
Również, bo tutaj też była mowa o autoagresji, że to też jest taka niezła menda, że człowiek potrafi sam siebie zniszczyć.
Też, tak, tak, tak. Mhm.
Nie, musimy mieć szacunek. I jeszcze czytając ten tekst, bardzo od pierwszych w sumie zwrotek, ja się wzruszyłam. Wszedł mi do głowy cytat z Kapuścińskiego, z Imperium.
Mhm. Mhm.
Światu grożą trzy plagi. Pierwsza to plaga nacjonalizmu, druga to plaga rasizmu, trzecia to plaga religijnego fundamentalizmu. I niestety od tamtej pory się nic nie zmieniło.
A ja bym tutaj jeszcze to rozwinęła i będzie to w tym momencie rozwinięcie cytatu mną, <laughs> a nawet tekstem, no.
No.
Gdyż e, mój, według mnie, najlepszy wers to jest e, tych, co zostali bez broni, na co dzień chroni mimikra. Czyli e, mimikra jest również zagrożeniem. I zwróćcie uwagę na to. Aha, po pierwsze, czym jest mimikra? Tu przypominamy, jak są gatunki, które nie są drapieżnikami, to one mają taką zdolność upodabniania się do drapieżników. I to jest ich obrona.
Tak.
I to właśnie to zjawisko, ta umiejętność przystosowania się nazywa się mimikrą. I słoń opowiada tutaj e, troszeczkę taką historię ewolucji, no bo zaczyna od kambru. Kambr to w Pleistocenie było, prawda?
Tak.
<laughs> Kambr Ordowik, Silur, Karbon, Perm.
<laughs> Tak.
No, tak, tak, tak działała szkoła średnia w latach <laughs> dziewięćdziesiątych.
Tak. Tak. W latach.
Na pamięć, na pamięć. <laughs> Po co mi to? Dla tego tekstu, dla, te, dla tego kanału.
Tak. Teraz wiesz, co to jest mimikra i co to jest kambr.
Co to i co jest? No dokładnie tak.
No.
<laughs> Więc Słoń opowiada tutaj wszystko i w którymś momencie wspomina o mimikrze. I dla mnie to było tak uderzające, ponieważ uważam, okazuje się, że w sytuacji opisanej tutaj, gdzie toczy się totalna wojna, wojna tak naprawdę nie pomiędzy ludźmi, którzy są normalni, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, tak sobie chwilkę rozmawiałyśmy, mogłoby być tak naprawdę odbiorcami i nadawcami tego tekstu.
No. D. Tak.
No, to cóż ludzie mają zrobić? Do czego są popychani? Do tego, żeby na zasadzie mimikry upodabniać się do drapieżników. I zobaczcie, jak to wszystko jest super zrobione.
No.
E, Mamy takie łacińskie e, imperatywy. Pierwszy, dziel i rządź. To jest tekst o tym, prawda? Jak to nas e, ustawiają, jak to społeczeństwo jest ustawiane, dzielone, e, żeby można było sobie na nim rządzić. E, Druga rzecz, również e, z epoki starożytnego Rzymu, igrzysk i chleba.
Tak. Masz tutaj, y, jest ten cytat, y, grunt, że ramówka jest fajna i będzie potąd seriali.
Jest ten cytat, prawda? Grunt, że ramówka jest fajna.
No, tak, zawsze powtarzam, że wszystkie te showy, seriale i tak dalej, to są właśnie igrzyska i chleb.
Igrzyska. No, no, tylko że... Mhm. No, tylko że potem kwestia tego, że tego chleba nie jest tyle, ile byśmy oczekiwali. Gdyby jeszcze było, to byśmy siedzieli bardziej cicho.
No raczej. Tutaj właśnie jest to napomkniane o, w temacie bardzo ciężkim, który zawsze mnie chwyta za serce, o zbiórkach na chore dzieci, chorych ludzi.
A tutaj w ogóle jest bardzo dużo obrazków, które są tak prawdziwe.
No.
No, ja myślę, że dziesięć minut by nam nie starczyło, żebyśmy opisywały każdy z tych, z każdą ze strof właściwie, nawet nie wersów, i odnosiły się do niej, bo ja się mega utożsamiam z tym tekstem.
Absolutnie. No.
Dla mnie w ogóle, tak nawet o tym ostatnio mówiłam, że władza, bo to jest również tekst o władzy. Władza jako nadanie, nie tylko ta władza gdzieś tam na wiejskiej, tylko ogólnie.
Tak.
Ktoś, kto ma władzę, nasz przełożony na przykład, nasz partner, nasz rodzic.
Władzę.
Władza jest papierkiem lakmusowym i jest y, obrazem człowieczeństwa, prawda? Jeżeli masz kogoś pod sobą i go nie szanujesz, i to jest znowu zwrot do tego, o czym mówiłaś, no to to świadczy tylko o sobie, o tobie.
Szacunek. No.
No. Ale mamy jeszcze takie inne przysłowie, pycha kroczy przed upadkiem i...
Tak jest. Ale ja tutaj jeszcze nawiążę do tej...
Mhm.
Znowu to zgubiłam.
A do czego chciałaś, Iwona, nawiązać?
Do twojej wojny, którą toczymy codziennie. O, jest, jest.
Jest?
Że wszyscy toczymy wojny, codzienne bitwy o przyjaźń, o związki, o szacunek, o bliskich.
Okej, mamy.
Ale właśnie dlaczego, po, po co wojny?
No, właśnie po co te wojny, po co walczyć?
To... No, no właśnie.
No, ja czasami mam takie, teraz się już łapię i staram się tak nie mówić, bo to, bo to jest autoagresja w stosunku do swojej osoby, że walczę z czymś, że walczę z tematem, walczę
Mhm. Nie. Mhm. No.
z rzeczywistością. Nie, tak nie powinno być.
Nie powinno. Nie.
Nie.
A...
Bo tutaj jeszcze mam jeden cytat zapisany, chociaż znam go prawie na pamięć, z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Alberta Einsteina, że jeszcze nie wiemy, jakiej broni będziemy używać w trzeciej wojnie światowej, ale czwarta będzie się toczyć na kamienie i pałki.
Mhm. Mhm. No. To tutaj Iwona tak bardzo namacalnie, ja tak znowu e, abstrakcyjnie.
No. No.
Mnie, e, nie chcę mówić wyprowadzę z równowagi, ale to po prostu na tym takim, e, to podejście do siebie na poziomie e, codziennych spraw, że jesteśmy wtłaczani w jakieś wojenki, no i znowu mamy tutaj tę, ten, tę sferę publiczną, ale mamy też tę sferę taką bardziej osobistą, prawda, te nasze mikrokosmosiki.
Ale no. Osobistą
I fajnie, jak możemy współpracować i jakby mimikra była dostosowaniem się do ludzi, którzy współpracują.
pracują, a niektórzy atakują.
No, tak.
Znaczy, cytat Einsteina też można odnieść do skali makro i skali mikro.
No, okej, dobra.
No, bo my na tych niższych i na tych wyższych poziomach też sami siebie wyniszczamy.
Mhm, o, bardzo ciekawe. No.
No, tak, bo niszczymy siebie tymi postawami.
A wiesz, Iwona, mhm.
Zawsze powtarzam i będę to powtarzać, <laughs> że zanim powiem cokolwiek, co mogłoby na kogoś bardzo wpłynąć, na jego samopoczucie, na jego samoocenę, to dziesięć razy się zastanowię, jak to powiem.
No jasne, oczywiście.
Bo powtarzam, nie co, ale jak.
Oczywiście.
Bo to jest bardzo ważne.
Iwona, no.
Wychowujesz też dzieci, ja też wychowuję dziecko i naprawdę to jest bardzo ważne, jak się do tych dzieci zwracamy, jakich słów używamy.
No tak, tak, tak. No.
No.
E, a ja tutaj jeszcze, ponieważ czas nam się kończy, taka ciekawostka, bo gdyby sobie tutaj siedział z nami e, autor tekstu, to może by wybrał również najlepszy wers, ponieważ tutaj jest zapisane: zanotuj sobie ten wers. Jesteśmy ponad podziałem. No.
Tak.
I jeszcze taka dwie ciekawostki polonistyczne.
No. Szybko, szybko, szybko. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, e, nawiązania, bo tak sobie pomyślałyśmy, że możemy nawiązywać. E, przeczytajcie sobie e, wiersz Tuwima Całujcie mnie wszyscy w dupę.
Tak.
Fajne, prawda?
Zarąbisty.
Na zasadzie porównania tego, co tutaj Słoń w Wojnie Totalnej nam przedstawia, a co Tuwim w wierszu Całujcie mnie wszyscy w dupę. No oraz oczywiście Herbert, Przesłanie pana Kogito.
Kogito, tak.
No.
No i Kapuścińskiego Imperium.
Także uch, za mało tego czasu.
Za mało czasu. I pamiętajcie, to powtarzam też, e, historia naprawdę jest potrzebna, żeby ją znać. Bo ona się powtarza. Uczmy się na niej. Uczmy się na historii.
<laughs> I nie dajmy się.
I nie dajmy się.
No, pa!
Pa!